Gość Radia Jard.
Kierownik Białostockiego Biura Prognoz Meteorologicznych Magdalena Pękala jest z nami. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Astronomiczne lato kończy się za kilka dni. To synoptyczne, klimatyczne już za nami.
Meteorologiczne tak, klimatyczne myślę, że też tak, zwłaszcza w zachodniej części naszego kraju, bo na Podlasiu jeszcze piękne słońce. Natomiast o klimatycznym lecie mówimy wtedy, kiedy średnia temperatura dobowa przekracza 15 stopni. Noce ostatnio były chłodne i najbliższe też będą chłodne, ale w ciągu dnia ta temperatura powyżej 20 kilku stopni, więc około tych 15 stopni ta średnia temperatura dobowa może wynieść, więc jeszcze taka powiedzmy naciągane to klimatologiczne lato na Podlasiu.
No dobrze, w takim razie jakie to lato było u nas, bo można odnieść wrażenie, że wyjątkowo albo nawet ekstremalnie gorące.
Było rzeczywiście bardzo gorące i czerwiec, i lipiec, i sierpień to były miesiące z temperaturą, średnią temperaturą miesięczną wyższą o ponad 2 stopnie od średniej miesięcznej z wielolecia, a norma z wielolecia aktualnie w Instytucie Meteorologii i Gospodarki Wodnej to są lata od 1991 do 2020 roku. I zarówno czerwiec, lipiec i sierpień, tak jak wspomniałam, to były o ponad 2 stopnie miesiące cieplejsze od tej normy z wielolecia, natomiast stacja meteorologiczna w Białymstoku w sierpniu z amplitudą przekraczającą bodajże 2,4 czy 2,6 stopnia, dokładnie nie pamiętam, to była najcieplejsza stacja w całej Polsce. Ta anomalia wartości temperatury średniej miesięcznej w Białymstoku w sierpniu była najwyższa w całym naszym kraju.
Padły rekordy temperatury, czy jednak nie?
Bardzo, bardzo ciepło było w Białymstoku. Temperatura maksymalna bodajże w sierpniu przekroczyła 34 stopnie i to była jedna z wyższych wartości temperatury maksymalnej, którą na stacji meteorologicznej w Białymstoku zanotowaliśmy, ale zarówno i w czerwcu, i w lipcu ta temperatura przekraczała 30 czy 32 stopnie, nie tylko w Białymstoku, ale i w Suwałkach na naszej stacji meteorologicznej i na naszych posterunkach telemetrycznych, więc bardzo, bardzo gorące lato za nami.
Czy dni upalnych mieliśmy w porównaniu z innymi latami więcej?
W porównaniu z ostatnimi latami, tak, było ich więcej, ale na przestrzeni tego wielolecia tych dni bardzo upalnych w porównywalnej ilości myślę, że moglibyśmy w naszych archiwach odnaleźć.
Ale przymrozków, mrozów w czerwcu, lipcu, sierpniu nie było.
Nie, w czerwcu, lipcu, sierpniu nie było przymrozków, mrozów w naszym regionie. Tak jak wspomniałam, ostatnie wrześniowe noce z temperaturą w regionie nawet nieco poniżej 10 stopni i pamiętam, że kilka sierpniowych nocy też z temperaturą około 5 stopni, o ile pamiętam, na posterunku telemetrycznym w Biebrzy mieliśmy, więc jeżeli ktoś w tym czasie spędzał czas pod namiotem, to było mu dość zimno.
No tak, ta Biebrza to rzeczywiście się bardzo często przy ekstremach różnego rodzaju pojawia, szczególnie chyba przy niskich temperaturach właśnie.
Tak, to jest właśnie posterunek telemetryczny, który reaguje na niskie temperatury i jeżeli gdzieś mamy się najniższych temperatur w regionie spodziewać, to na Biebrzę możemy liczyć.
Ciągle ostrzegaliśmy przed upałami, ale nie tylko, bo były też ostrzeżenia synoptyczne przed burzami, przed opadami, a czasami przed wszystkim naraz. Czy w ciągu tych 3 miesięcy było porównywalnie więcej takich ostrzeżeń niż w innych okresach?
Myślę, że ilość ostrzeżeń była porównywalna, natomiast Instytut Meteorologii od ponad 2 lat troszeczkę inaczej wydajemy ostrzeżenia. Jest specjalne stanowisko synoptyka ostrzeżeniowego dedykowanego dla całego kraju. Oczywiście ten synoptyk ostrzeżeniowy z synoptykami regionalnymi konsultuje te ostrzeżenia, natomiast teraz wydajemy ostrzeżenia na nieco większe obszary. Nie koncentrujemy się tylko na województwie, ale na przykład na 2, 3 ościennych województwach, więc jeżeli ostrzeżenie chociażby o burzach nie jest wydawane tylko dla województwa podlaskiego, ale razem z województwem powiedzmy lubelskim czy mazowieckim i nie zawsze to ostrzeżenie na tak duży obszar bardzo dobrze się sprawdza, więc tutaj troszeczkę sprawdzalność ostrzeżeń, jeśli chodzi o burze, które są, tak jak wielokrotnie podkreślamy, najtrudniejszym zjawiskiem do zaprognozowania, jeśli chodzi o punkt, w którym ta gwałtowna, najsilniejsza burza wystąpi. Natomiast porównywalna wielkość ostrzeżeń, troszeczkę niższa sprawdzalność, jeśli chodzi o ostrzeżenia na burze te letnie.
Powiedzmy jeszcze przez chwilę o tym, co się aktualnie dzieje w Polsce, ponieważ jest ostrzeżenie przed bardzo intensywnymi, nawalnymi opadami deszczu i to też trzeciego stopnia.
To ostrzeżenie trzeciego stopnia obowiązuje aktualnie w województwie dolnośląskim i opolskim. Ono obowiązuje i będzie obowiązywało aż do poniedziałku włącznie. Na stronie Instytutu jest bardzo dokładnie rozpisany przebieg tego ostrzeżenia, dlatego że to ostrzeżenie obejmuje wiele dni i w poszczególnych dniach czy nawet terminach prognostycznych będzie spadała różna wysokość opadów. Natomiast najwyższa wartość opadów prognozowana w tym ostrzeżeniu to jest aż 150 litrów wody na każdy metr kwadratowy. Bodajże to jest wysokość opadów prognozowana na niedzielę. To ostrzeżenie trzeciego stopnia myślę, że będzie jeszcze rozszerzane na kolejne dni, kolejne województwa, zwłaszcza województwo małopolskie z tym trzecim stopniem ostrzeżenia, województwo wielkopolskie, część województwa łódzkiego aktualnie z drugim stopniem ostrzeżenia o opadach, część województwa kujawsko-pomorskiego na razie z pierwszym stopniem ostrzeżenia. Takie wysokości opadów bardzo, bardzo, tak jak pan powiedział, nawalne, ekstremalne we wrześniu zdarzają się bardzo rzadko. A jest to wszystko spowodowane sytuacją meteorologiczną. Nad Włochami utworzył się niż, który wędruje na północ kontynentu. On po prostu będzie praktycznie stacjonarny, stąd tak wysokie wartości opadów.
Zostawmy w takim razie to, co się dzieje teraz. Porozmawiajmy przez chwilę o tym, co przed nami, bo jest już też wydana na kilka miesięcy do przodu prognoza eksperymentalna.
Z tego, co widziałem, mieścimy się w normie, jeśli chodzi o temperatury, natomiast grudzień i styczeń mają być u nas bardziej wilgotne niż przeciętnie.
Tak jak pan powiedział, to jest prognoza eksperymentalna, bazująca na porównywaniu miesięcy właśnie z tej normy wieloletniej i na podstawie tych danych są te prognozy robione. To są prognozy obarczone większym błędem niż te krótkoterminowe czy nawet średnioterminowe. I to, że te prognozy mówią, że grudzień i styczeń będzie bardziej wilgotny od normy z wielolecia, to nie znaczy, że będzie przez te 2 miesiące tylko lało, padało czy śniegiem, czy deszczem. Będą zdarzały się okresy, że rzeczywiście to 20 dni z tego okresu tej normy będzie rzeczywiście bardziej wilgotnych, natomiast to nie będzie 20 dni pod rząd, nie oszukujmy się, to po prostu w ciągu tego miesiąca 20 dni bardziej wilgotnych niż przeciętna norma.
Jaka jesień, krótko mówiąc?
Chciałabym, żeby była piękna, słoneczna, ale na Podlasiu jest potrzeba bardzo dużo deszczu. Praktycznie w całym naszym województwie obowiązuje ostrzeżenie o suszy hydrologicznej.
No mamy suszę hydrologiczną.
Zaledwie na zlewni Nurca, Supraśli i Sokołdy są miejsca nieobjęte ostrzeżeniem o suszy hydrologicznej. Więc jako obywatelka, jako mieszkanka Białegostoku chciałabym, żeby ta jesień była ciepła, słoneczna, natomiast jako meteorolog chciałabym, żeby trochę tego deszczu spadło na Podlasiu i wyrównały się te niedobory wody.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Jard była kierownik Białostockiego Biura Prognoz Meteorologicznych Magdalena Pękala.
Dziękuję.
Gość Radia Jard.